Jeżeli jechaliście dzisiaj autobusem, kiedy temperatura na termometrach wynosiła trzydzieści sześć stopni w cieniu, myśleliście, że gorzej być już nie może, to pomyślcie o bakteriach, które żyją w dziewięćdziesięciu pięciu stopniach i mają się całkiem dobrze. Grupy organizmów, które znoszą wyjątkowo skrajne warunki, nazywamy ekstremofilami, no bo ekstremalne, no to wyjątkowe. Ale to nie są tylko takie, które żyją w wysokich temperaturach, bo mogą to być też na przykład takie, które lubią prawie marznącą wodę, czyli psychrofile, czy takie, które lubią wysokie zasolenie, czyli na przykład halofile. Te organizmy radzą sobie wyjątkowo dobrze właśnie dlatego, że wykształciły sobie bardzo konkretne metody radzenia sobie z tymi trudnymi warunkami. Tak weźmy sobie na przykład te wyjątkowo <laughs> lubiące temperaturę organizmy, które mają na przykład bardzo termostabilne białka, czyli takie, które pod wpływem wysokiej temperatury dalej zachowają swoją stałą strukturę i będą mogły wykonywać swoją funkcję biologiczną. Ekstremofile nie są zresztą tylko luźną ciekawostką, która, która gdzieś tam sobie żyje, ale w sumie nie ma na nas większego wpływu. Jest taka bardzo fajna bakteria Thermus aquaticus. E, To jest bakteria, która żyje sobie przy gorących, e, kominach termalnych w wodzie około dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza i właśnie jej polimeraza, czyli taki enzym, który buduje nici D N A, została wykorzystana w reakcji P C R, czyli jednej z najbardziej fundamentalnych reakcji, dzięki której w ogóle mamy dzisiejszą biologię. Jak widać, czasem takie naprawdę dziwaki mogą sprawić, że nasze życie laboratoryjne, nasza nauka będzie szła naprzód.